I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dzisiejszy dzień, a właściwie dzisiejsza noc, najprawdopodobniej będzie przełomowa, do gry wejdzie druga generacja Pokémon GO. Jednak, czy aby na pewno i o której będziemy mogli się o tym przekonać dokładnie, wszystkiego dowiecie się na odcinku. Swoją drogą, każda osoba, która chciałaby już teraz drugą generację, już dzisiaj, niech zostawi lajka. Sam jestem ciekawy, czy faktycznie aż tyle osób na nią czeka. Więc, jak wiecie lub nie, spekulacje na temat drugiej generacji trwają już naprawdę mega długo i znakomita większość z nas czeka zniecierpliwiona na ten moment, aż w końcu będziemy mogli łapać Pokémony właśnie z kolejnej generacji. Informacji na ten temat mogliśmy doszukiwać się w paru miejscach, na paru stronach oraz od osób związanych w jakiś tam sposób z Niantic. Jednak najbardziej uwagę graczy przykuła informacja od Starbucksa. Jakby ktoś nie wiedział, Starbucks to taka firma, która sprzedaje kawę i tak dalej, taka niby kawiarnia, która ma swoje punkty w wielu, wielu, wielu państwach. Swoją drogą, jeżeli ktoś jeszcze nie pił nigdy kawy ze Starbucksa, to serdecznie polecam. Także no, taka mała reklama, hehehe. No i owy Starbucksik współpracuje bardzo mocno z Niantic, czyli firmą odpowiedzialną za Pokémon GO. I właśnie z owej współpracy miała narodzić się nowa generacja. Nie raz, nie dwa, ani nie sześć razy mogliśmy widzieć mniej lub bardziej potwierdzone informacje na ten temat, właściwie na forum Bucksa. Ja osobiście liczę bardzo mocno na to, że generacja pojawi się dzisiaj o godzinie 1:30. Osoby, które śledzą kod gry, jednogłośnie powiedziały, że wszystkie elementy, które składają się na drugą generację, są już gotowe i w tym kodzie się znajdują, więc cóż, tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy nowe Pokémony i tak dalej zobaczyli właśnie dzisiejszej nocy. Jednak co jeżeli wszystkie informacje i daty, które wiedzieliśmy, dotyczyły innego wydarzenia? Mówię tutaj na przykład o legendarnych Pokémonach. Niantic potwierdzało nieraz, że legendy pojawią się podczas jakiegoś eventu. Może to właśnie jutro w Ameryce zacznie się owy event, podczas którego będziemy mogli złapać legendarne Pokémony. Początkowo wszystko wskazywało na Francję i tam podawałem wam informację, że właśnie 30 listopada we Francji pojawią się legendarne Pokémony, ponieważ Niantic takie informacje podawało. Niestety nic z tego nie wynikło, więc może to właśnie jutro legendy pojawią się i wtedy tylko w Ameryce? Cóż, musimy na to poczekać. To wszystko jest naprawdę mega skomplikowane, jednak jedno jest pewne. Dziś o godzinie 1:30, powtórzę wam, żebyście zapamiętali, stanie się coś ciekawego i przełomowego w grze. I mam naprawdę nadzieję, szczerą bardzo nadzieję, że będzie to druga generacja. I trzymam mocno kciuki i nie wiem jak wy, ale ja będę czekał do tej 1:30, żeby przekonać się, co się szykuje i co tak naprawdę Niantic dla nas przygotowało. Relacje z czekania będę dawał na szóstkach szóstego, także serdecznie zapraszam na Facebooka. I cóż, nie pozostało nam nic innego, tylko poczekać właśnie do 1:30. Jeżeli będzie druga generacja, no to możecie spodziewać się mnóstwa filmików, także cóż. Tymczasem trzymajcie się, 6 i mam nadzieję, że o 1:30 będziemy mogli razem świętować drugą generację. 6.
Gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.